Te dziadowskie mięśniaki śmieją się ze mnie, że nie umiem pływać.
Jesteś lamus, lamus!
Sami jesteście lamusy!
Ty ciałku mięśni nie masz.
A wy macie mięśnie zamiast mózgu!
O, jestem silny, jestem głupi.
Ja was na easy pokonam, patrzcie, nawet nie muszę ćwiczyć, żeby was pokonać. Patrzcie na to. Ale teraz im pokażę. 3, 2, 1 i jazda! Patrzcie, ha, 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 jestem tutaj, płynę tu, oni są obok mnie. Szybko, szybciej, szybciej, pływaj, pływaj, pływaj! Patrzcie, jak pięknie płynę, tak szybciej! Mówiłem, że im pokażę, mówiłem. I szybko do mety, ha, ha! Jak to ostatni?
Haha, lamus, lamus.
Cicho siedź, kupo mięsa! Zapomniałem się najeść. O, szybko do sklepu, po hamburgera. O, raz, dwa se zjem. Te głupki myślą, że mięśnie im wystarczą. Teraz się najadłem, teraz wam pokażę, dziadygi jedne.
No, dawaj, dawaj.
Ta, patrz na to! <laughs> Haha. O, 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 nie! Jednak są ode mnie silniejsi i szybciej pływają! Już ja im pokażę! O nie, tak nie będzie! Ja mam mózg! Dobra, teraz muszę użyć mózgu szybko! Oła, boli, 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 boli. Ale jak ja też sobie poćwiczę na tej maszynie, to pokonam ich wszystkich tam. Ja będę najsilniejszy. Nie no, muszę ich pokonać, szybko. O, i proszę, i ćwiczymy, i klatę. <laughs> Każdy głupi tak machać potrafi, zobaczcie na mnie. I co, i co? Kto jest teraz lamus? O, nawet mi tu mięśnie powoli wychodzą. Ale teraz powera dostałem, jazda! Patrzcie na te mięśnie, jak mi urosły! Przecież ja zaraz największą klatę na świecie będę miał. Ale mam klatę wielką. Dobra, chodźcie tu, cwaniaczki. Nuby, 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 nie macie takiej klaty jak ja. Jazda szybko! Ale teraz mam klatę. Ha, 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 prześcigam was. Ha, ha. Noob, noob, noob. I patrzcie, jest! Już piąte miejsce! Nie jestem już ostatni! <laughs> Jeszcze tylko czwarte miejsce, trzecie, drugie i go pokonam! I ja będę ten najsilniejszy! A wy co mi gnoje? Zajęliście maszyny na plecy? Plecy są dla słabych. O, i cyk na bicepsy! O, tak się ćwiczy, tak się ćwiczy. Czemu samą pałę trzyma? Gdzie jest ciężar? O, teraz są ciężarki, dobrze!
Ale mi łapska puchną! Ty, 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 bo mi zaraz wybuchną. Bicek już wyćwiczony. O, teraz brzucha ćwiczę, ale mi rosną robale jakieś na brzuchu, co to jest? Jeszcze giry śmierdzące też trzeba przećwiczyć. Oj, wynocha mi z pleców, szybko! Zostawili mi. Boją się, boją się. O, ale teraz się ćwiczy. O, ale mi pewnie śmierdzi spod pachy teraz. Się przepsikać trzeba teraz. Ale jak już jestem takie bydle, to mogę być jeszcze większym bydlakiem. Dawaj! Jak się błyszczeć zacząłem, co jest? To ja będę jeszcze większym bydlakiem! Jeny, teraz dopiero będę śmierdział. Ale będę spocony. I teraz takiego bydlaka, no jeszcze większe bydle. Jer, jak się postarzałem. Jakie grudy mi się porobiły. Ale najważniejsza klata jest. Chodźcie tu, ciołki jedne. I cyk! Jazda, ale jestem teraz szybki! <laughs> Dobry, dobry, dobry. I cyk! Trzecie miejsce! Ale jestem super. Zaraz wygram, będę najlepszy. I co, mięśniaki? Trzeba mieć tu, a nie tu. Chociaż ja już sam w sumie nie wiem, czy tutaj coś mam. Pusto, ale jeszcze tylko troszkę klaty, pleców i nóg. I w końcu czas pokazać, kto tu rządzi. I kto teraz wygrywa? 3, 2, 1, oczywiście, że ja! Ale jestem szybki! Co się dzieje, jak jestem umieściony? <laughs> Nara, nuby, nara! I teraz pierwsze miejsce! Do tego typa należy? Jak to drugi?
Nigdy nie dasz rady mnie pokonać, jestem zawsze silniejszy od ciebie.
Przecież jestem już taki duży, co jest? Panie trenerze, proszę mnie potrenować.
No dobra, dajesz, Cebulsonn, dajesz!
No daję, co mam ci jeszcze dać? Pieniądze już ci daję za to, że mnie trenujesz. A ten ciągle dajesz i dajesz, dajesz i dajesz. To nie wystarczy, przecież on go nie pokona.
No, nie ma szans, nie pokona go. Ho, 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 jestem jeszcze silniejszy niż byłem.
No jak to? Przecież mam trenera, jestem taki wielki. Czemu tego dziada nie mogę pokonać? Nie, na pewno cię pokonam, idę po ciebie.
Dobra, ale to już ostatni wyścig, na więcej ci nie pozwolę, a jak przegrasz, to dostaniesz w ryja. <laughs>
Nie no, przecież widzę, że jestem jeszcze słabszy od niego. Jak ostatni wyścig? Ten trener nic mi nie dał w ogóle.
Dajesz, dajesz, Cebulsonn.
Co mam ci dać? Wszystkie pieniądze ci już oddałem. Złodzieju jeden!
Hej, ja też go nie lubię, mogę ci pomóc.
Serio, niby jak?
No, bo mnie też bił, to wymyśliłem takie mikstury. Widzisz, jakie mam? O, takie mam. I przez te mikstury urosną ci super mięśnie i będziesz najsilniejszy.
Dlaczego mi pomagasz?
Może jak ty go pokonasz, to da mi spokój. Trzymaj, bierz sobie.
No dobra, wypiję to.
Ja cię kręcę, jak mi skóra teraz błyszczy. Jestem piękny i lśniący. A ty tu czego szukasz?
Dajesz, dajesz!
Dać to ci zaraz mogę. Kopa w czoło.
Dobra, sorry.
Ale teraz będę czuję, że jestem bydle. Wypadł mi stąd, ale już! Ale mi teraz muły urosną! Ale będę wielki i błyszczący! Może w jakiejś reklamie szamponu wystąpię. Dawaj, nawalaj! Ciach, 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 ciach! No i normalnie klata już ogromna. Teraz muszę mieć błyszczące łapy. <laughs> Haha. Ale gdzie samym kijkiem mi tu, pacanie? Z talerzami dajesz! O jacie, jak jesteś silny! Siomi stąd, ja nie mam czasu na głupoty. Ja tu mam ostatni wyścig, a nie jakieś randki. Ja teraz będę bydlak śmierdziel. Ale będzie ode mnie capiło. Hu, hu, hu. Już się podpalił smród cały, fuj. Klata ogromna, brzuchol ogromny, nogi. Trenuj te swoje śmierdzące giry, dajesz, dajesz. O, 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 jak mi zaczynają puchnąć, chujacie. Zaraz wybuchną. O, znowu się smród podpalił. Dawaj, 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 dawaj. Ale śmierdzi! Ale został mi ostatni wyścig, już więcej nie mogę się ścigać. Jak teraz nie wygram, to dostanę wiapę. Szybko, malutkie plecy mamy, trzeba zrobić wielkie bydlackie plery. Dawaj, machaj kijkami, machaj, machaj. O, śmierdzi i puchnie, puchną plecy, puchną plecy. Będą wielkie. Jeny, jak ja się na wodzie uniosę, jak ja będę takie bydle wielkie. Przecież ja się zaraz cały utopię od tego ciężaru. Ale mi tu pryszcze wyłażą, co się dzieje, ja cię kręcę. Kto to będzie wyciskał wszystko? To pewnie od tych witamin, od tego nerda, na pewno. A te bąble to co to? Co to za bąble jakieś mi wyskoczyły? A, to mięśnie rosną, no tak. Kiedyś też tu będę miał takie bąble. Łomatko, a teraz jak mi bąble wyskoczyły, łojeny. Ja wyglądam, jakbym w jakiejś skorupie żółwia mieszkał. No to teraz już jestem wszędzie bydle, ale mam tu kaptury, brzuchol, klata, nogi. Aaaa! Jeszcze jedno. Rączki jakie pypcie malutkie, chudziutkie. Takie o... Pff. Szybko, gdzie się ręce jeszcze ćwiczy, zanim zdążę na ostatni wyścig. Ja muszę go pokonać, ja mu zrobię taką... Widziałem w telewizji tak robią, ja też tak umiem.
Coś nieco potrafię.
Dawaj, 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 szybko do rączek, do rączek. O, i teraz będzie, ale będzie, patrzcie. Ale mi bicepsy i tricepsy rosną. Teraz to będę potężny mistrzu. No i pokonam dziadygę. Będę najlepszy i najsilniejszy. Ale będę pływał, ale z tymi bicepsami. Ale czad. Dobra, kobito, niedługo mogę na randkę. Dobra, dobra, czekam. Jej, jej, jej. No weź się uspokój, spokojnie, spokojnie. Nie szalej tak, ja ćwiczyć muszę. Ale mi się ładują armaty tu na łapach. Ale będę bydlak. Już właściwie jestem. Ale ze mnie wielka szafa. Cebulsonn, Cebulsonn. Idę po ciebie, gnoju jeden.
Hehehe, no dawaj, cwaniaczku.
No to patrz teraz! Ale jestem bydle! 3! A jeszcze nie, jeszcze nie. 3, 2, 1 i jazda do wody! Wow! <laughs> Noob, noob, noob! Ja wygrałem! Jestem mistrzem!
O nie!
A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.